Nazywam się Dorota i chciałam wam opowiedzieć, jak wyglądało moje życie, zanim nie poznałam Jezusa Chrystusa. Urodziłam się w tradycyjnej polskiej rodzinie. Można to tak określić, że polegało to na tym, że ojciec pił, a moja mama robiła wszystko, aby wychować nas na porządnych ludzi. Miałam taką specyficzną, kochającą rodzinę, było nas 7 w domu i mama miała naprawdę dosyć obowiązków, aby sprostać swoim zadaniom. I moje dzieciństwo przebiegało właśnie w takiej atmosferze, że w domu panował alkohol, że często były kłótnie. Często się zastanawiałam, dlaczego nie można zmienić tej sytuacji. Pamiętam wszelkie święta, zawsze oczekiwaliśmy, czy tata przyjdzie znowu pijany, jak będzie wyglądać każdy kolejny dzień. I gdy tak dorastałam, w moim sercu było takie pragnienie, że gdy założę swoją rodzinę, aby w moim domu nie było alkoholu. I to, co było takie istotne w moim domu, to pamiętam, że mimo że była bardzo trudna sytuacja, zawsze mama kierowała nasz wzrok na Boga. Wiedziałam, że Bóg istnieje. Pamiętam takie urywki z dzieciństwa, że często klękaliśmy i modliliśmy się. I z taką świadomością wzrastałam, skończyłam szkołę średnią, poznałam bardzo wartościowego człowieka, wyszłam za mąż i wyjechałam z centralnej Polski na Śląsk. Urodziło nam się dwoje wspaniałych dzieci, mieliśmy mieszkanie, miałam pracę i można powiedzieć, że nic do szczęścia mi nie brakowało. I w moim życiu miało miejsce takie zdarzenie, nie wiem, czy to można w takich kategoriach w ogóle określić, ale to zdarzenie zadecydowało o całym moim życiu. Bóg wie, o czym mówię, niech to zostanie tajemnicą. I od tego momentu moje życie straciło sens. Żyłam w ogromnym takim niskim poczuciu wartości. Każdy dzień był dla mnie walką o następny dzień. Pamiętam, że nie umiałam po prostu, nie potrafiłam egzystować. Często wieczorami zamykałam się w łazience i płakałam. I wołałam do Boga na tyle, ile Go znałam, aby mi pomógł w tej sytuacji. I pamiętam, jak wtedy mąż przyszedł i powiedział do mnie, że mam dla kogo żyć, że mam dwoje dzieci, że muszę się pozbierać, że nie mogę dalej tak trwać w tym płaczu, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. I zaczęłam wtedy szukać pomocy. Chodziłam do kościoła Gdyż wiedziałam, że Bóg istnieje. Wyznawałam przy spowiedzi swoje grzechy, ale ten ciężar, który nosiłam w środku, nadal był i to mi nie dawało mi pokoju, nie dawało mi życia. Wręcz przeciwnie, każdy dzień był coraz trudniejszy. Przychodziły takie momenty, że coś mi mówiło w głębi mojego umysłu, że najlepiej po prostu ze sobą skończyć i cała ta udręka się skończy. Ten okres w moim życiu trwał 2 lata. Moje wyobrażenie Boga takiego, jakiego znałam, to wówczas tak sobie to wszystko tłumaczyłam, że jeśli dobrze postępowałam w swoim życiu, to Bóg był również i dla mnie dobry. Ale jeśli popełniałam błędy, to wyobrażałam sobie Boga jako takiego Boga surowego, który mnie karze za moje upadki i za moje winy. I pamiętam, że w tej swojej desperacji pewnego wieczoru, pamiętam, na ścianie w pokoju wisiał krzyż i uklękłam przed tym krzyżem i tak własnymi słowami zawołałam: Boże, jeśli Ty naprawdę istniejesz, to proszę Cię, spraw, nie wiem w jaki sposób, ale spraw, żebym ja mogła wiedzieć, że Ty mnie możesz jeszcze kochać, mimo tego wszystkiego, co się wydarzyło w moim życiu. I dzisiaj tak z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że ja wiem, jestem pewna, że Bóg odpowiedział na moje wołanie. I do mojej pracy pani dyrektor zatrudniła nową osobę, która się nazywała Mariola Kulawiec. I wierzę, że to nie był przypadek. I może w tym by nie było nic dziwnego, ale od początku była takie zainteresowanie wokół tej osoby, gdyż nie była ona wyznania tradycyjnego kościoła. I gdy zaczęłyśmy razem pracować, ja byłam osobą taką bardzo nieufną, podchodziłam z dystansem do ludzi, ale ona jakoś wzbudziła we mnie zaufanie. Zaczęłam z nią bardzo dużo rozmawiać, zaczęłam pytać o jej wiarę, o dogmaty i tak bardzo zbliżyłyśmy się do siebie i wzbudziła moje takie wielkie zaufanie. I pamiętam takiego pewnego dnia, nie potrafiłam sobie już poradzić z tym wszystkim, co było w moim wnętrzu, w moim środku i otworzyłam swoje życie przed nią. Powiedziałam wszystko, z czym sobie nie radzę i ku mojemu zdziwieniu to był taki szczególny dzień, pamiętam go do dziś. Ona mi powiedziała tylko 2 niezwykłe słowa, na które ja przez te wszystkie lata czekałam i prosiłam Boga o to. I ona powiedziała: słuchaj, Bóg cię kocha. I gdy powiedziała te słowa, ja pamiętam, że się rozpłakałam.
I zadałam jej pytanie, czy naprawdę Bóg może mnie kochać? Czy On jest w stanie przebaczyć każdy grzech? I ona mi wtedy powiedziała, że Bóg swojej miłości posłał Jezusa Chrystusa na krzyż, aby umarł za każdy grzech. I powiedziała mi jeszcze takie znamienne słowa, że chociażby moje grzechy były jak szkarłat czerwone, to w Jezusa krwi one wybieleją. I powiedziała mi jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Słuchaj dzisiaj, Bóg mówi do ciebie. Jeśli wierzysz w to, że Jezus umarł za ciebie na krzyżu, to zaufaj Mu i oddaj Mu swoje życie. I pamiętam, że tak się skończyła nasza rozmowa. I gdy przyszłam z pracy do domu, pamiętam, uklękłam na kolana i wołałam do Boga i modliłam się: Panie, jeśli to jest prawdą to, co ona mówi, jeśli Ty, Panie Jezu, umierałeś za każdy mój grzech, to ja dzisiaj wyznaję to, z czym sobie nie radzę. Wyznaję, Panie, ten grzech, który mnie tak obciąża, który nie pozwala mi żyć. Panie, ja wyznaję to dzisiaj i wierzę, że Ty, Panie, umierałeś za ten grzech i że Ty masz moc dzisiaj mi przebaczyć. I ten dzień był takim dniem niezwykłym. Ten okres taki trudny trwał 2 lata, a w tym jednym momencie, ja tak nie umiem tego nawet wytłumaczyć, ale ja tak namacalnie fizycznie odczułam, że to, co nosiłam przez te lata, ten ciężar, to samopotępienie, to wszystko spłynęło i taki Boży, niesamowity pokój wypełnił moje serce. I pamiętam, że się rozpłakałam tak bardzo i podziękowałam Bogu za to, że mi przebaczył moje grzechy. I włączyłam wtedy taką kasetę zespołu Ben Hur i popłynęły takie niesamowite słowa. Wciąż wierzę w miłość, która nigdy nie umiera. I wtedy uświadomiłam sobie, że ta miłość jest okazana w Jezusie Chrystusie, to, co On uczynił dla nas na krzyżu. I nie przypuszczałam, że ta decyzja tak zaważy na dalszym moim życiu. Ta koleżanka zachęcała mnie, abym zaczęła czytać Słowo Boże, gdyż w ten sposób będę mogła poznać naprawdę Boga. I to, co tak namacalnie zauważyłam, to oprócz tego niesamowitego pokoju, braku tego ciężaru, który ja nosiłam przez tyle lat, zauważyłam również, że zmieniło się moje spojrzenie na życie, że to, co mnie pociągało w tym świecie, wszelkie bale, jakieś rozrywki, to przestało mnie interesować. A coraz bardziej takim moim pragnieniem było, aby poznawać Jezusa, aby przybliżać się do Niego.
I ta koleżanka, pamiętam, zaprosiła mnie na nabożeństwo. I to, co mnie tak bardzo uderzyło na tym nabożeństwie, wiele nie rozumiałam z tego, co się tam działo, ale ta radość tych ludzi, to niesamowite przeżycie, które tam przeżyłam, te pieśni, te słowa tak dotykały mojego serca, że z jednej strony zastanawiałam się, co ja tutaj robię na tym miejscu, a z drugiej strony pociągało mnie to coraz bardziej. I to, co mnie jeszcze tak bardzo ujęło, to sposób, w jaki zostałam tam przywitana, ta niesamowita miłość, ta niesamowita radość, tak mnie bardzo zastanawiało. I dzisiaj mogę powiedzieć, że Jezus zmienił moje życie. Jezus przebaczył moje grzechy. Dzisiaj jest moim lekarzem, uzdrawia moje rany, moje wnętrze, gdy nie mam siły iść w obliczu narastających jakichś problemów, które niesie nam życie. On jest tym, który mnie podnosi, On jest tym, który daje mi siłę i On jest sensem mojego życia. I dziękuję przede wszystkim Jezusowi Chrystusowi, że stanął na drodze mojego życia.